Szpital przeprowadza też wysokospecjalistyczne procedury medyczne z myślą o najmłodszych pacjentach.
Szpital jest przygotowany do wypełniania wszystkich procedur, które są w katalogu świadczeń Narodowego Funduszu Zdrowia. Chodzi o to, żeby to były świadczenia wykonywane w ramach funduszu, bo jak do tej pory to są, część z nich wykonywanych jest prywatna, właściwie wszystkie dotyczące dzieci i młodzieży. Natomiast same warunki szpitala powodują, że możliwe są do wykonywania zabiegi skomplikowane bardziej, bardzo, a nawet najbardziej, czyli możemy wykonywać tutaj rzeczy, które w katalogu Narodowego Funduszu Zdrowia są kojarzone z tak zwanymi ośrodkami o trzecim stopniu referencyjności, a więc na przykład skoliozy, wady wrodzone kręgosłupa, wady wrodzone kończyn, czyli zabiegi, które rzeczywiście wymagają po pierwsze kadry, po drugie odpowiedniego przygotowania sprzętowego i lokalowego.
Tutaj jest inaczej, zaraz po operacji dziecko trafiło do nas do rąk i możemy się nim opiekować.
Doskonała kadra, nowoczesny sprzęt i komfortowe warunki leczenia to nie jedyne atuty specjalistycznego szpitala imienia Świętej Rodziny.
Wykonujemy również operacje z zakresu chirurgii ogólnej. Przy czym chcemy się skupić głównie na chirurgii laparoskopowej. W ostatnich latach jesteśmy świadkami bardzo szybkiego rozwoju chirurgii małoinwazyjnej, a chirurgia laparoskopowa w niektórych schorzeniach stała się standardem. Najczęściej wykonywaną operacją w chirurgii laparoskopowej jest laparoskopowe usunięcie pęcherzyka żółciowego w przypadku stwierdzenia w nim kamieni w jego świetle. Oprócz operacji laparoskopowych wykonujemy również operacje przepuklin brzusznych z wszyciem siatek polipropylenowych. Siatki te zapobiegają nawrotom przepuklin. Wykonujemy również operacje guzów sutka, operacje żylaków kończyn dolnych, operacje tarczycy oraz inne operacje w zakresie chirurgii ogólnej.
W pełnym zakresie są wykonywane, wykonywane badania U S G dopplerowskie, U S G brzucha, szyi, tarczycy, U S G ścięgien, mięśni i stawów, badania jam opłucnowych.
Działające w szpitalu imieniem Świętej Rodziny pracownie U S G i R T G wyposażone są w aparaty najnowszej generacji, zapewniające pacjentom doskonałą jakość i wysoki komfort badania. Przykładem jest aparat R T G Polyrad Premium.
Jest to aparat, y, szczególnie przeznaczony do badań, y, ortopedycznych ze względu na łatwy dostęp, y, do pacjenta, który jest badany, ze względu na podwieszenie pod sufitem ramienia ruchomego. Y, całość, y, sprzętu, y, jest sprzęgnięta w system informatyczny R I S.
Dla pacjentów z odległych regionów Polski i zagranicy dodatkowym ułatwieniem jest fakt, że kilka kilometrów od Rudnej Małej znajduje się Międzynarodowy Port Lotniczy w Jasionce.